Wiem, że jednoczą się różne grupy społeczne i albo przygotowują patrole właśnie społeczne, albo po prostu trenują po to, by w razie jakiegokolwiek zagrożenia móc stanąć w naszej obronie. Więc ja się bardzo cieszę, że mamy normalnych facetów w Polsce. Bardzo się cieszę, że nasi panowie, wiem i jestem o tym przekonana, staną na wysokości zadania i w razie jakiegokolwiek niebezpieczeństwa nie będą patrzeć na to z boku, tylko po prostu w odpowiednim momencie zareagują i nas ochronią. Także cieszmy się, że w Polsce jeszcze jest normalnie. Oczywiście powinniśmy dążyć za wszelką cenę do odrzucenia e, paktu migracyjnego albo po prostu sprzeciwić się Unii Europejskiej, nie płacić żadnych kar, nie przyjmować tych ludzi, zamknąć nasze granice, wprowadzić bardzo restrykcyjne kontrole na, na naszych granicach zachodniej, południowej czy wschodniej i po prostu nie przepuszczać ani jednego migranta, który tutaj jest przerzucany przez na przykład niemiecką policję albo przedostaje się przez e, zabezpieczenia na naszej wschodniej granicy. Polscy e, politycy czy ci, którzy są w rządzie, cały czas zasłaniają się tym, że no nie będziemy przyjmować żadnych imigrantów, ponieważ Polska przyjęła bardzo dużo uchodźców z Ukrainy i na to samo założenie powoływał się także Rafał Trzaskowski w kampanii prezydenckiej, tylko że Rafał Trzaskowski i ci wszyscy politycy po prostu perfidnie, kochani, kłamią. Rafał Trzaskowski powoływał się na decyzję Rady Unii Europejskiej z dwa tysiące piętnastego roku, która ustanawiała środki tymczasowe w obszarze ochrony międzynarodowej na rzecz Włoch i Grecji. I tam rzeczywiście były takie zapisy, że państwa, które być może mają presję migracyjną na swoim terytorium, mogą być zwolnione z tej pomocy dla Włoch i Grecji, która w dwa tysiące piętnastym roku, które w dwa tysiące piętnastym roku borykały się z ogromną presją migracyjną. Natomiast dwa tysiące piętnasty rok to jeszcze jest długo, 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 długo przed jakąkolwiek decyzją o pakcie migracyjnym. Więc albo Rafał Trzaskowski celowo okłamywał ludzi, mówiąc, że w tamtym czasie właśnie e, spowodował, że Polska została zwolniona, czy będzie w przyszłości zwolniona z przyjmowania jakichkolwiek imigrantów e, ze względu na to, że przyjmuje uchodźców z Ukrainy, albo po prostu wykazał się ogromną, gigantyczną wręcz niekompetencją i braką, brakiem znajomości mm, unijnych przepisów, albo po prostu jedno i drugie. Także kochani, trzymajmy się razem, ale też miejmy świadomość, do jakiego niebezpieczeństwa może w przyszłości dochodzić. Apeluję do kobiet, by zadbały o swoje bezpieczeństwo, by trenowały być może jakieś sztuki walki ułatwiające samoobronę, albo by zawsze na przykład w torebce miały gaz pieprzowy.